Cześć wszystkim, z tej strony Unikat i dzisiaj witam Was Valerii. I Valerii dzisiaj otworzy nasz kolejny dzień. Jest dziesiątego grudnia, czternasta dwadzieścia dwa, więc dzisiaj szukamy numerka dziesięć. I z tego co pamiętam, to jedna z tych trzech laseczek cukrowych również miała numer dziesięć, więc przynajmniej z tym nie będzie dużo problemów. <laughs> O, tak jak mówiłam, to jest numer dziesięć i jest troszeczkę złamana. No ale się nie dziwię, bo tam jest tyle rzeczy w tym pudle, więc mogła się złamać, ale ta jest akurat najładniejsza, bo są jeszcze te, ale ta jest akurat najładniejsza i chyba ją, nie wiem, dać w tle? Nie dawać w tle? No przynajmniej teraz wam mogę jakoś położyć w tle jakoś, o, o, o. Świątecznie, czyż nie? <laughs> Okej, szukamy numerka dziesięć. Mm, tu mamy numerek osiemnaście, dwanaście, o, dziesięć. Więc te dwa chowamy. Valerie jest z boczku, ale wszystko bacznie obserwuje. Aha, jeszcze miałam przeczytać. Tu jest numerek dziesięć. Tu jest lizaczek. O, w sumie tak jak, tak jak lizaczek tam, o. Coś na osłodę mroźnych dni. O, widać? Widać. No to super. No to już się nie mogę doczekać, Elso. I to nie wiem, co to jest, naprawdę nie wiem. O kurczę, już coś mi zaczyna świtać. Ach, proszę, otwórz się, błagam. Ojej, ojej, ostrość, co ty wyprawiasz? Oje, ojejku, ojejku, tak, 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 błagam. E, otwórz się szybciej, otwórz się szybciej, otwórz się szybciej. A, to położę na bok, to położę, to położę, to wszystko położę. O nie, o nie, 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 nie. O, sorki, że wzięłam pakuneczek bliżej siebie, ale taśma się nie chce. O kurde. <laughs> Jak fajnie spadło akurat. Zobaczcie, kolejny lizak. I też taki ładny. Jaki ładny. Więc pewnie nie rozumiecie, z czego się tak cieszyłam, ale... Ja pierdziu! Boże, dziękuję ci, Elso. Jezu, ona... O, Jezu, Jezu, Jezu. To jest truskaweczka. A, już wiem, co sobie zaraz wypiję. Dziękuję ci, kochana, normalnie jesteś przewspaniała, Elso, przewspaniała. O, gosh! Jezu, dziękuję. Mm. To, co wyleciało, to jest taki dodateczek.
Dalej jest ten lizaczek, którego Wam już pokazywałam, więc go odłożę też na boczek. Dzisiaj więcej słodyczy. I pierwsze, co rzuciło mi się w oczy, to są takie kwiatuszki. I nie wiem czemu, ale akurat dzisiaj wybrałam y, Valentine do otwierania. Może dlatego, że ostatnio oglądałam <laughs> serial z nią. I po prostu fajnie się kolorystycznie jakoś tak wzięły. Ojejku, mega, na pewno coś z tego zrobię. No i dalej mamy... Tu jest coś z Bielendy, zielona herbata. To nie wiem, czy to nie jest coś pod oczy, bo coś z zielonej herbaty słyszałam, że działa na te wory pod oczami. Ja wory mam okropne. Tu jest... To jest chyba to samo, tak? Nie, to jest wszystko co innego. To jest tak, żeby to było widać. O. To jest jakaś maska na twarz. Będę potem wszystko czytać, bo, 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 bo po prostu tak mi będzie lepiej. O, i to jest to samo. To jest łagodzi, łagodzi nawilża. Sok z aloesu. Aloes jest ponoć yy, dobrym, może nie probiotykiem, tylko dobrym dodatkiem do właśnie takich różnych maseczek i do kremów. Więc akurat jeżeli coś jest z aloesem, to ja bardzo ufam. Nie wiem, może jestem zbyt ufna, <laughs> jeżeli chodzi o niektóre. I to jest jeszcze jedna taka zielona herbata. Ym, tu jest z Bielendy. Ym, co to jest? Widzę odżywczy, ale co? Balsam do ciała odżywczy. Okej, okej, <laughs> już widzę. Ym, ojeju, ojejku, maseczka jakaś, czy coś. E, maseczka peel, peel off, rozświetlająca. O kurde. Wyciąg z perły. Kurde, ale jest ładna. Ma takie drobinki ładne. I jest jeszcze peeling, takie coś. Głęboko oczyszcza, od, <laughs> głęboko oczyszcza. Oj, nie widzę. E, odblokowywuje pory. E, przywraca blask skórze. Okej, dziękuję, bo akurat mi się wszystkie maseczki skończyły z tego całego mojego Oriflame'a. <laughs> Bo już nie korzystam z tego. Kiedyś byłam w tym i bardziej korzystałam. I jak możecie zobaczyć, moje paznokcie już się, że tak powiem, kończą. Niektóre się połamały, niektóre bardziej, niektóre mniej. Ten na przykład. Ten już nie ma tego swojego złotego paska, w ogóle jest jakiś powypadkowy. <laughs> Więc w poniedziałek robię sobie paznokcie, bo w poniedziałek będę na lekcjach, w sensie elekcjach. Ojej, ojej, ojej. W poniedziałek będę na elekcjach, więc... Ach, snap. Ach, ach, ach. W poniedziałek będę na elekcjach, więc <laughs> będę miała na to trochę czasu. Możecie się zamknąć, proszę.
Więc pewnie we wtorek je zobaczycie, bo w poniedziałek jeszcze nagram jakoś rano vlogmas, żeby potem mieć czas na te pazurki. I mam nadzieję, że to jakoś wyjdzie w czasie fajnie. <laughs> Okej, więc to chyba byłoby tyle na ten vlogmas. I jeżeli chodzi o Messengera, to błagam, nie załamujcie się, bo już znam niektóre osoby, które się podłamały, bo nie mogą wysłać wiadomości na Messengerze. Jest Snapchat, jest Instagram, jest wiele różnych opcji, więc główka do góry, a tak naprawdę zazdroszczą nam za granicą, że mamy śnieg. Przynajmniej u mnie jest i dlatego nam wyłączyli internet. Nie no, żartuję, to, to jest moja specyficzna schiza. Tak. Pozdrawiam Asetres, którą o piątej miałam bekę z Makłowicza. <laughs> Boże, Makłowicz życiem. Makłowicz życiem. Mhm. Jeżeli będę miała jeszcze chwilę, to dodam wam ten filmik tutaj, jak Makłowicz karmi psa kopyrkiem. Kurde, no kurde, nie. No nie mogę z tego. Przepraszam. Dobra, kończymy to na dzisiaj. Buziaczki, moi drodzy. Mua.
Ależ on żre koperek. No, to będzie zdrowy piesek, proszę.